Dzień dobry, z tej strony Jarosław Lewaszow i nowy odcinek Naszych Dni. Hiszpania obchodziła Dzień Narodowy każdy jak potrafił. Na ulicach parada, królewskie przyjęcie i gwizdy, na płótnach farba, na wiecach pałki policyjne. Uzyskanie hiszpańskiego obywatelstwa będzie trudniejsze. A gdzieś pomiędzy tym wszystkim premier Sanchez, który znów znalazł się w nieodpowiednim towarzystwie i wyszedł wcześniej. Dziś także. Dlaczego Trump znów obraził się na Madryt? Dlaczego samozatrudnionych zmusza się do wyższych opłat? Kto pływał w lodówce? Kto przeleżał 15 lat na balkonie i jak jeden jogurt stał się narodową legendą? Uroczysta parada w Madrycie odbyła się z pompą, choć nastroje były raczej nerwowe. Tłum wygwizdał premiera Pedro Sancheza, krzycząc: „Wynoś się!” Nie wdawał się w dyskusję. Pomachał ręką i wkrótce zniknął, nie udzielając żadnych komentarzy prasie. Po paradzie w pałacu odbyło się oficjalne przyjęcie. Ministrowie, burmistrzowie, ludzie kultury, wszystko odbywało się z godnością. Ale poza salą atmosfera była zupełnie inna. W Barcelonie w tym czasie odbywały się wiece zwolenników Zjednoczonej Hiszpanii i przeciwników separatyzmu, a w Vitorii doszło do starć między skrajną prawicą a antyfaszystami. Zatrzymano 19 osób. Tego samego dnia dwie aktywistki z jakiegoś bardzo ważnego ruchu oblały czerwoną farbą obraz w Muzeum Morskim w Madrycie. Taki właśnie był ich protest przeciwko neokolonializmowi i, jak to ujęły, świętowaniu, na które nie powinno być miejsca. Krótko mówiąc, Hiszpania przywitała swoje święto w całej palecie barw, od paradnego złota po protestacyjną czerwień. Tymczasem po drugiej stronie oceanu rozgrywają się własne namiętności. Donald Trump oświadczył, że Hiszpania wykazała rażący brak szacunku wobec sojuszników z NATO, nie chcąc zwiększać wydatków na wojsko. Oni całkiem nieźle żyją na cudzy koszt i automatycznie otrzymują ochronę, powiedział Trump i jak zawsze zagroził cłami. A chwilę później zaproponował wręcz wyrzucenie Hiszpanii z NATO. Na tle tych wypowiedzi Pedro Sanchez niedawno zapewniał dziennikarzy, że, cytuję, hiszpańska gospodarka to lokomotywa świata. Być może każdy z nich ma po części rację. Jeden widzi lokomotywę, a drugi pasażera bez biletu. Tymczasem w gospodarce pojawiły się inne wiadomości. Ministerstwo Ochrony Socjalnej Hiszpanii zaproponowało podniesienie składek dla samozatrudnionych od 17 do 206 euro miesięcznie. Dla tych, którzy zarabiają mniej niż 670 euro, składka wzrośnie do 217 euro. Za 3 lata będzie to już 252 euro. Rząd tłumaczy wszystko reformą sprawiedliwości, a przedsiębiorcy odpowiadają, że to nie oni żyją w bańce. Rynek wstrzymał oddech w oczekiwaniu. Reforma dotknie prawie 3 miliony pracowników, a w warunkach wysokiej inflacji to bolesny cios. Temat finansowy kontynuujemy głośnym śledztwem. W Hiszpanii zakończono operację Marengo Rosso, największą w ostatnich latach. Śledczy ujawnili schemat unikania podatku VAT przy handlu elektroniką. Aresztowano 36 osób, zamrożono dziesiątki kont, a kwoty sięgają milionów euro. I choć wszystko to brzmi jak zwykła historia z szarej strefy biznesu, w praktyce skutki odczuje każdy. Sprzęt, w tym także gospodarstwa domowego, najprawdopodobniej podrożeje.
Na froncie dyplomatycznym rzadkie osiągnięcie. Po dekadach sporów Hiszpania i Wielka Brytania podpisały porozumienie, które określa nowy status Gibraltaru. Teraz Madryt będzie otrzymywał pełne informacje o przemieszczaniu się ludzi i towarów przez brytyjską bazę marynarki wojennej. Bezpośredniej kontroli nie będzie, ale nadzór zostanie wzmocniony. Hiszpańska policja zajmie się kontrolami na lotnisku i w porcie, a wszystkie towary trafiające do enklawy będą przechodzić przez odprawę celną w Algeciras. Długa historia z kamienną skałą wydaje się wchodzić w fazę przejrzystości, ostrożnej, ale zauważalnej. Hiszpania może zaostrzyć wymagania dotyczące uzyskania obywatelstwa. Z taką inicjatywą wystąpił lider Partii Ludowej. Planowane jest podniesienie poprzeczki dla osób ubiegających się o obywatelstwo hiszpańskie. Chodzi o podniesienie wymagań dotyczących znajomości języka hiszpańskiego z poziomu A2 do B2 oraz o zaostrzenie kontroli integracji ze społeczeństwem hiszpańskim, a także znaczne utrudnienie poziomu wymaganej wiedzy z historii i kultury. Jednocześnie proponuje się ograniczenie wypłaty świadczeń socjalnych migrantom i powiązanie jej z ich legalnym statusem oraz zatrudnieniem. Barcelona natomiast wciąż żyje według własnych zasad. Na ulicy Via Augusta mieszkaniec Andory, który najwyraźniej nieuważnie oglądał nasze wiadomości wcześniej, padł ofiarą typowego rabunku w barze. Z powodu upału opuścił szybę swojego Mercedesa i na czerwonym świetle nieznajomy zerwał z jego nadgarstka zegarek Cartier Saint-Dumont o wartości około 40 tysięcy euro. Przestępca uciekł na motocyklu. Policja podejrzewa, że za sprawą stoją włoscy goście specjalizujący się w napadach na biżuterię w Hiszpanii. Wygląda na to, że we Włoszech coraz trudniej jest im znaleźć takich gapiów. Tymczasem władze Katalonii dyskutują o znacznie mniej efektownym, ale o wiele bardziej odczuwalnym problemie – zakazie kupowania mieszkań w celu ich odsprzedaży. Pomysł czasowego ograniczenia transakcji w walce ze spekulacją już podzielił społeczeństwo. Prawnicy potwierdzają, że w ramach obowiązującego prawa jest to możliwe, ale tylko w wybranych dzielnicach i na ograniczony czas. Władze uważają, że w ten sposób będą mogły chronić lokalnych mieszkańców przed wyparciem z rynku. Ale przeciwnicy są przekonani, że taka ingerencja tylko pogłębi deficyt mieszkań. Barcelona ponownie staje się polem bitwy, tym razem gospodarczej. A w Walencji jest tak cicho i spokojnie, że można nawet umrzeć niezauważenie. W jednym z mieszkań znaleziono szczątki mężczyzny, który, jak się przypuszcza, zmarł około 15 lat temu. Odkrycia dokonano przypadkowo. Po ulewnych deszczach woda z tarasu przyniosła kości do sąsiadów. Mieszkańcy wezwali służby, które odkryły ciało. Co ciekawe, przez lata na konto tej osoby nadal wpływała emerytura, z której pobierano opłaty za media. Nikt nikomu nie zadawał żadnych pytań. A na inną nutę wiadomość niemal pocieszająca. Jogurt, który jadła katalońska superstulatka Maria Branyas, stał się przedmiotem zainteresowania naukowców i konsumenckiego szaleństwa. Naukowcy potwierdzili, że mikroflora jej jelit odpowiadała wskaźnikom zdrowych, młodych ludzi. Maria dożyła 117 lat i do końca pozostała pełna energii, odżywiając się prostymi produktami, wśród których był jogurt katalońskiej marki La Valleda. Po opublikowaniu raportu popyt na niego wzrósł kilkukrotnie. Być może czasem nieśmiertelność zaczyna się od bakterii mlecznych. A w Vinalop ratownicy przeżyli epizod bardziej przypominający film.
Po huraganie strażacy znaleźli starszą parę Rodolfo i Emilio w pustej lodówce, która płynęła ulicą. Para zdążyła wezwać pomoc i skończyło się na lekkim strachu. I na koniec trochę o przyjemnościach. Hiszpanie uwielbiają odpoczywać, a także łączyć dni świąteczne w tak zwanej mostki, puentes. I nawet cudzoziemcy mieszkający w kraju od dziesięcioleci czasem nie rozumieją, dlaczego dziś znowu wszystko jest zamknięte i nikt nie pracuje. Dzień Narodowy wypadł w niedzielę, więc 5 wspólnot autonomicznych – Andaluzja, Aragonia, Asturia, Kastylia i Leon oraz Estremadura – uznało, że święto w dzień wolny to niesprawiedliwość i uczyniło poniedziałek dniem wolnym od pracy. Ale pozostałym prowincjom jest przykro, bo one zostały bez długiego weekendu. Dlatego podczas grudniowych świąt od 6 do 8 dnia miesiąca cały kraj niemal się zatrzyma. Dzień Konstytucji i Dzień Niepokalanego Poczęcia układają się w idealny weekend tuż przed świątecznym zamieszaniem. Hiszpania potrafi pracować, ale odpoczywać wychodzi jej znacznie lepiej. Więc jeśli w poniedziałek nie dodzwonicie się do swoich hiszpańskich przyjaciół, nie martwcie się, nie zniknęli, po prostu poszli świętować życie. I wiecie co? Chyba to wcale nie są nasze najgorsze dni. Doceniajmy je. Życzę Wam udanego weekendu i do zobaczenia za tydzień.